Leszek Szymowski, witam serdecznie w moim programie O co chodzi? Polska żyje aferą Pegasusa. Mecenas Roman Giertych, prokurator Ewa Wrzosek, senator Krzysztof Brejza i szereg innych ludzi było podsłuchiwanych przy pomocy systemu Pegasus. Wybuchła afera wielka, w trakcie której politycy tłumaczą się, jak zwykle nieudolnie, że taki program był im potrzebny do inwigilowania terrorystów. No jak na razie na tej liście terrorystów znaleźli się jeden senator, jeden mecenas, jeden prokurator, jeden były polityk PiSu, jeden dziennikarz, Tomek Szwejgiert, współwydawca książki o Mariuszu Kamińskim, nomen omen, więc żadnych terrorystów nie ma. Sprawa ma trzy aspekty. Pierwszy to jest oczywiście aspekt polityczny, bo mamy tutaj do czynienia z chamskim, ordynarnym naruszeniem standardów demokratycznych, kiedy władza wykorzystuje najnowsze zdobycze techniki do pełnej inwigilacji swoich przeciwników. To jest przestępstwo, za które, miejmy nadzieję, pan Ziobro, pan Kamiński i oczywiście Jarosław Kaczyński pójdą kiedyś do kryminału. Drugi aspekt tego wszystkiego to jest aspekt afera w aferze, czyli w jaki sposób z pominięciem prawa zakupiono Pegasusa i jak to wpłynęło na geopolitykę, bo po ujawnieniu tej afery nawet takie państwa przyjazne Polsce jak Izrael, Stany Zjednoczone zwróciły na to uwagę. Izraelska firma ogłosiła, że polskiemu rządowi nie będzie tego sprzedawać, no więc chucpa goni chucpę. Najważniejszy jest jednak trzeci aspekt afery Pegasusa, bo to jest aspekt, o którym się w ogóle nie mówi, a to jest sedno całego problemu. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, ale afera Pegasusa wplata się niestety w taki bardzo zły trend zwiększania inwigilacji obywatela. I to nie jest tak, że nagle sobie wszyscy w świętym spokoju żyliśmy i przyszedł tu jakiś Pegasus, dzięki któremu tam pan Kaczyński z panem Ziobrą 7 osób inwigilowali. Nie. To jest inaczej. To jest tak, że jest to pewien kolejny krok na drodze do wszechobecnej, wszędobylskiej inwigilacji wszystkich z nas. Zgodnie z dewizą towarzysza Dzierżyńskiego, czyli twórcy Czeka, że trzeba wiedzieć zawsze, wszędzie, wszystko i o wszystkich. I to niestety robi państwowa biurokracja, ale robi to za pośrednictwem innych narzędzi. Nie tylko Pegasusa. Mówiłem bodaj 2 tygodnie temu o tak zwanej aferze śmieciowej. O tak zwanej aferze śmieciowej, która polega na tym, że w jakichś dziwnych, nieznanych nikomu okolicznościach pojawiła się w Polsce firma, która zmonopolizowała wywóz śmieci i akurat zbiegło się to w czasie z uchwaleniem przez rząd Platformy Obywatelskiej nowego prawa, które wyrzuciło wszystkie prywatne firmy od wywozu śmieci na rzecz tej jednej. O tym mówiłem szczegółowo w poprzednim odcinku. Zachęcam Państwa oczywiście do tego, żeby go wysłuchać i obejrzeć, ale Ta sprawa poszła naprzód o krok. Otóż, tak jak wspominałem w poprzednim wideofelietonie, to pojawił się pomysł, który jest już wdrażany w życie i w jednej z gmin w Wielkopolsce został kilka lat temu tak pilotażowo wdrożony w życie. To jest pomysł, żeby te śmieci każdy obywatel musiał wyrzucać do worka. Ten worek byłby oznaczony czym? No oczywiście QR kodem. I potem byłby skanowany taki worek, więc byłoby wiadomo, kto jakie śmieci wyrzuca, nie tak jak teraz, że przyjeżdża śmieciarka, zabiera wszystko od wszystkich. I potem przy okazji sortowania byłoby wiadomo, kto jakie śmieci wyrzuca. Potworna inwigilacja, potworny mechanizm zaglądania nam w życie. Po cholerę państwu taka wiedza, co my wyrzucamy, w jakich ilościach, kiedy, zupełnie niepotrzebne. Ale nie tylko to, bo nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, ale ponad rok temu zaczęto montować w polskich domach radiowe liczniki prądu. Taki radiowy licznik prądu oczywiście był krokiem naprzód, jak chodzi o technologię, bo chodziło o to, żeby inkasent nie musiał przychodzić i, prawda, tam otwierać tej skrzynki, zanotować, wracać do firmy, wysyłać potem ręcznie rachunku, no miał to robić komputer i to słusznie, bo to rzeczywiście upraszcza życie, ale niestety takie liczniki mają tą wadę, że <clears throat> potrafią w czasie rzeczywistym przekazywać informacje i, co gorsza, potrafią archiwizować takie informacje. O, gdyby było tak, że taki licznik raz w miesiącu wysyła informację do centrali, że tam Kowalski zużył tyle i tyle prądu, nie byłoby problemu. Ale tam zapisują się dane, kiedy dokładnie on korzystał z prądu, co do jednej sekundy, z ilu liczników prądu, czy on, prawda, o 6 rano to włączał czajnik, czy włączał jeszcze lodówkę, czy włączał na przykład akwarium, bo jest akwarystą. I po takie dane można sięgnąć. Ja już pomijam, że to jest fenomenalna okazja, pokusa dla złodziei, żeby się włamać do takiego systemu, ukraść takie dane, zobaczyć, kto tam, gdzie, kiedy wyjeżdża na przykład na wakacje i wtedy go okraść, to tak. Ale po cholerę państwu taka wiedza? No po co państwu wiedza o tym, kiedy Kowalski wstaje, ile prądu zużywa, kiedy, gdzie, po co, no po jaką cholerę mają nas tak inwigilować? I to nie tylko zresztą przy prądzie, bo to samo dzieje się z wodą. To samo dzieje się z wodą. Znowu zamontowano liczniki elektroniczne liczące wodę i te liczniki również mają możliwość zapisywania konkretnych danych szczegółowych. Kto nie tylko ile wody zużył, ale też kiedy zużywał. Z dokładnością do jednej sekundy państwo może prześledzić życie codzienne każdego z nas. Czy się kąpaliśmy o 6 rano, czy o 8 rano, czy o 7 rano. Czy się kąpaliśmy raz, czy dwa razy, czy zużyliśmy więcej wody, czy mniej. No po cholerę państwu taka wiedza. Przecież my się stajemy powoli takim <clears throat> trybikiem w maszynie, który jest wszędzie którego każdy ruch jest śledzony. Jeździcie Państwo pewnie samochodem. No to jedźcie Państwo do centrum Warszawy, tam stoją tak zwane parkomaty. Żeby zaparkować, trzeba podać numer rejestracyjny samochodu i taki parkomat wydaje kwitek, ten kwitek wrzucacie Państwo za szybę, no i efekt jest taki, że potem tam jak jeździ kontrola, no to <clears throat> jest widać, że Państwo zapłaciliście. No ale znowu, te informacje o tym, kto, jaki kierowca, kiedy, gdzie, <clears throat> w którym parkomacie, jaki okres czasu wykupywał, trafia do systemu. A jeżeli trafia do systemu, no to można to z tego systemu pobrać. Analiza tych materiałów poprzez algorytmy, na przykład szukające kierowcy czy samochodu po konkretnym numerze rejestracyjnym, pozwala na wiele miesięcy wstecz prześledzić, gdzie który samochód się znajdował, a więc gdzie znajdował się jego właściciel, czy też jego kierowca. Potworne narzędzie inwigilacji. Po cholerę Państwu taka wiedza. <clears throat> Państwo, którzy mieszkacie w domach jednorodzinnych, tak jak ja na przedmieściach Warszawy i ogrzewacie te domy olejem opałowym, to wiecie, że od września zeszłego roku trzeba mieć kody QR. I każda transakcja dotycząca oleju musi być zgłoszona. Firma, która sprzedaje olej, musi uzupełnić <coughs> każde zgłoszenie, że w dniu takim i takim obywatelowi takiemu i takiemu będzie dostarczać olej, a potem jeżeli przyjedzie z olejem, no to obywatel musi taki mały świstek papieru dać, oczywiście z kodem QR, no bo jak żeby inaczej. I tam odnotowywane są wszelkie informacje. Te informacje trafiają do systemu i dzięki temu system wie, ile oleju w ciągu roku z dokładnością do 1 litra zużyła konkretna rodzina. Po cholerę państwu taka wiedza. No co państwa to obchodzi? Co tą biurokrację tych głupich urzędników obchodzi to, ile ja sobie oleju zużywam? No przecież jeżeli zużywam więcej, no to tym lepiej. Będę im płacił większe podatki. Jeżeli zużywam mniej, tym lepiej, no bo środowisko oszczędzam, ale przez potworny mechanizm inwigilacji. Potworny mechanizm inwigilacji. Minister finansów, pan Kościński, wpadł na pomysł, żeby zlikwidować gotówkę. Cóż ta biedna gotówka panu Kościńskiemu przeszkadza, no to jest jej tajemnica. Ja zresztą pana Kościńskiego nie poważam, a o nim kiedyś zrobimy osobny materiał. Natomiast czemu on się tak upiera, żeby zlikwidować gotówkę? A no, z dwóch bardzo ważnych powodów. Otóż wyobraźmy sobie, proszę Państwa, taką sytuację, że nie ma w ogóle gotówki, że wszystkie transakcje dokonywane są a to kartami płatniczymi, a to przelewami. To wtedy państwo wie, kto, komu, kiedy i za co płacił. Ale nie tylko to. Państwo wie jeszcze coś więcej. Państwo może, czy jak biurokracja oczywiście za pomocą swoich algorytmów, może prześledzić nie tylko to, w jakim byliśmy sklepie, ale też to, co tam kupowaliśmy. No to wystarczy porównać przecież Informację o płatności z konkretnym paragonem i wtedy państwo się dowiaduje imiennie, co kupowaliśmy, ile chleba, ile śmietany, ile mleka, ile alkoholu na przykład. No i przecież państwowa biurokracja nie zostawi tej wiedzy taką. Natychmiast kolejnym krokiem będzie to, że powstanie jakiś urząd, prawda, jakiś tam dyrektoriat upowszechniania problemów nieznanych w żadnym innym ustroju, czy coś innego, które będzie analizować takie dane i reagować na nie. Oczywiście dla dobra obywateli. Weźmy przykład. Idę do sklepu i kupuję na przykład 40 butelek piwa, bo przychodzą do mnie sąsiedzi, krewni, znajomi na parapetówkę z okazji tam czegoś. Taka informacja, że zakupiłem te 40 butelek piwa, odnotowuje się na paragonie i algorytm może to porównać. I biurokracja dowiaduje się, że Szymowski sobie zakupił 40 butelek piwa. No, to trafia natychmiast taka informacja do jakiegoś urzędu przeciwdziałania nadmiernym zakupom piwa albo do Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, bo i taka jest w Polsce, która gigantyczne pieniądze kosztuje. I to jest pretekst, żeby wysłać mi kontrolę. Po co ja kupuję tego alkoholu? No, to ja mogę na przykład dojść do wniosku, że się nie będę biurokratom tłumaczył, won, tam są drzwi, no to zaraz mnie wezmą przymusowo oczywiście dla mojego dobrego, dla mojego dobra na jakieś leczenie. Mogę się tłumaczyć, a to mi ubliża trochę, bo to nie ma nic bardziej upokarzającego niż się głupim biurokratom tłumaczyć z rzeczy, które ich w ogóle nie powinny obchodzić. No ale państwo może w takiej sytuacji zareagować. Po co? Nie wiadomo. Ale drogą do tego będzie oczywiście inwigilacja. Mało tego, w Skandynawii wymyślono już system, dla dobra obywatela oczywiście, zabezpieczania obywateli przed zakupem nadmiernej ilości tego, co im szkodzi. No, na przykład ja mogę sobie zdaniem państwowej biurokracji wypić no, tylko 3 litry piwa w ciągu miesiąca. I jeżeli zakupuję te 3 litry piwa, to wtedy nie ma żadnego problemu. A jeśli chcę już kupić czwarty, to wtedy system reaguje natychmiast, kartę płatniczą mi odbija, nie mogę kupić czwartego litra piwa. Tak może to funkcjonować, no bo przecież państwo będzie wiedzieć znacznie lepiej ode mnie, co jest dla mnie dobre. <clears throat> Skutkiem tej inwigilacji pieniężnej będzie też to, że staniemy się uzależnieni od banków. No teraz, żeby płacić kartą, żeby robić przelewy, trzeba mieć konto w banku. Banki jeszcze konta wszystkim otwierają. No przecież bank może powiedzieć zaraz wywrotowcom, nieszczepionym, niekowidowym, foliarzom, faszystom i tak dalej, nie będziemy otwierać kont. A kto jest nieszczepionym, foliarzem, faszystą, etc., etc., no to wie tylko bank. Taka polityka w oczywisty sposób uzależni nas od dyktatury banków. Tego chce rząd poprzez tą inwigilację.
Macie Państwo konto w banku. No to co, myślicie Państwo, że tajemnica bankowa obowiązuje? Nie obowiązuje. Do historii Waszego rachunku ma dostęp Urząd Skarbowy, Generalny Inspektor Finansowy, Policja, Prokuratura, Żandarmeria Wojskowa, wszyscy de facto oprócz Straży Leśnej. Każdy może Wam zajrzeć na konto i zobaczyć, co kupowaliście, kiedy, gdzie wydawaliście pieniądze, jakie przelewy robiliście. Po cholerę Państwu taka wiedza. Proszę Państwa, doświadczenie uczy, że biurokracja, jeżeli nie jest trzymana twardą ręką, to zaczyna poszerzać sobie swoje terytorium działania. To właśnie pokazuje mechanizm przyznawania sobie przez nią samą autorytatywnie coraz większych uprawnień niepotrzebnie. Tego wszystkiego jest więcej, znacznie więcej. Mówi się u nas o aferze podsłuchowej, która kilka lat temu zmiotła rząd Platformy Obywatelskiej. To całe szczęście, bo to był fatalny rząd, ale gorzej, że przyszedł jeszcze gorszy. Mówi się o jakiejś rekordowej liczbie podsłuchów z każdym razem. To prokurator generalny musi przedstawiać w Sejmie raz w ciągu roku taki raport, ile podsłuchów telefonicznych zakładano. Sądy te wnioski klepią zupełnie nawet nie czytając. I to są liczby ponad 2 milionów w skali roku. Potworny system inwigilacji. Potworny system inwigilacji. Ja kiedy tak się temu wszystkiemu przyglądam, to dochodzę do wniosku, że nasze państwo chce wiedzieć wszystko o nas, ale kiedy trzeba rzeczywiście na jakiś problem zareagować, państwo sobie nie radzi, bo nie wie nic. Inaczej mówiąc, państwo wie wszystko o tym, o czym powinno gówno wiedzieć, i państwo gówno wie o tym, o czym powinno wszystko wiedzieć. Ta tendencja niestety się umacniała i będzie umacniać. Doczekamy kolejnych systemów inwigilacji. Pegasus to jest tylko kolejny krok na drodze ku inwigilacji każdego, zgodnie z nieśmiertelną dewizą towarzysza Dzierżyńskiego. Trzeba wiedzieć zawsze, wszędzie, wszystko i o wszystkich. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jeżeli interesuje Państwa to, co robię, to, co mówię, bardzo proszę subskrybować mój kanał. Do zobaczenia.